5 nocy w hotelu Shreka. Zobaczymy, co za p***any hotel on ma. Wydaje mi się, że to jest gra dosłownie na 2 minuty 45 sekund. This horror game includes flashing lights and jump scares. Obviously it's a horror game. Jesteś bezdomnym klientem, tak jak wcześniej. Masz... You only have to stay 5 nights. 5 dni muszę tu zostać. Wiesz, że wszystko będzie git, tak jak zawsze było. Noc numer 1. Witam recepcjonistę. Oj, kurde, ładnie wygląda, bo płynnie chodzi bardzo. Witam.
Oh, hello there. Welcome to Shrek's Hotel. How can I help you?
<laughs>
Hi, can I get a room for 5 nights, please?
Sure, we have an empty room on the second floor.
Ciekaw jestem, czy twórca miał prawa do wykorzystywania wizerunku Shreka, żeby stworzyć grę ze Shrekiem taką. Na pewno miał prawa, na stówę. Miał, miał, oczywiście. Drugie piętro, schody. <laughs> Oczywiście, super. Czegoś nie było jeszcze w tej recepcji? <laughs> Kibel. A co ci się gapisz? Wszystko zamknięte, no to idę, no. Co? Jeszcze te drzwi jedynie zostały, ale to są chyba wejściówki. Piętro numer 2. Poślij dźwięk. Dobra. Na drugim piętrze jest wolny pokój. Chyba to ten O, ciastek. 1, 2, 3, 4 brody. Nieźle. Mam go zdgonić, czy co? Chodź tu. Zamknął się. Któryś po...
I need to take a dump before sleep.
A, no ta. Trzeba się jej załatwić przed snem. A gdzie kibelek? Chyba na dole był kibelek. Toilet było napisane na dole.
Excuse me, where is the toilet?
The toilet is over there.
Ale NPC-towe dialogi to...
Don't you dare pissing on the walls.
Nie będę szczał po ścianach, spokojnie. Na siedząco? O! No ta, bo chodziło o nie. To nas stojąco ciężko może być. No przecież nic nie zrobiłem. Dobra, to można iść spanko. O ile będę mógł spokojnie spać. <laughs> Nie wiem, kto podkładał głos, ale tak dziwnie to brzmi.
Last night you took a big dump in my toilet. Took me a long time to clean it. Now you have to help clean up the toilet floor.
No mogę pomóc, to nie problem. Daj miotłę, ciastek. Tak się to robi. No nie płacz. W ogóle coś sprząta, czy... Dobra, posprzątane.
I said go and clean up the toilet.
A on chce, żebym kibel posprzątał. Myślałem, że toilet floor. A to podłogę w kiblu. Ja myślałem, że na piętrze. Gdzie jest kibel? Chyba już, plus minus. No masz. Właśnie chyba coś zbugowało, bo nacisnąłem na niego E, mimo że nie miał miotły i dało mi miotłę. No chyba coś poszło. Nie mogę jej odłożyć. Jak ją odłożyć? No i pograne. Ty, no nie działa. Nie da się odłożyć tego. A jak mam to w łapie, to nie jestem w stanie ze Shrekiem pogadać. No po co klikałem? No myślałem, że pogadać z nim, bo płaczę. Albo może da się iść spanko. I miotła gdzieś się odłoży sama. Jeszcze pójdę na górę.
O kurwa.
Who was that?
Sąsiad.
I don't feel sleepy. Maybe I should take a look at the paintings.
Popatrzeć na obrazki. Tylko to miotły mi weźcie z łap. O kurwa. Tak.
Oh no, what have I done? I should do something.
Ukryj obrazek albo run away. Jak ucieknę, to się dowiedzą i nie będą wiedzieli kto. Jak ukryję, nie będą wiedzieli kto, ale zobaczą, że obrazek zniknie. Ucieknę. Przynajmniej nie mam miotły już. Dobra, odbugowało się. Po prostu powtarza mi calutki dzień, jak sfejluję. Dobrze, nie od nowa. Tylko nie klikać na ciastka po tym, jak posprzątam, bo mi znowu weźmie miotłę. Dobra, git. No. I teraz na górę. Teraz do spanka i mnie skieruje na obrazki.
I don't feel sleepy.
Czyli nie uciekać. Trzeba schować obrazek. Kurwa, ale gdzie?
Witam, dzwonił do mnie pan z Płocka i pytał się, czy jeszcze jest to no z tego, co wczoraj nałeś do tego kibla, bo jakby co, to on weźmie na wynos.
No skąd mam wiedzieć gdzie? Za ciężkie to jest, kurwa. Do pokoju?
Clean up the toilet floor.
No poszedłem przed chwilą do pokoju i mnie kurde dorwał. Kolejne podejście. A czy w szafie się nie mogę schować? Nie mogę się schować w szafie. Nawet jak wezmę ten obrazek, to gdzie kurde się ukryć albo gdzie go schować? Brać obraz, ucieczka do pokoju i próbować gdzieś w pokoju schować. Bo nie za bardzo inaczej to widzę, jak to rozwiązać. Dobra, dobra. Hide painting. Lecimy. Pyk.
Oh, that was close.
Aha. Tak?
Who could it be? Hi, how could I help?
Just checking in. There's some noise coming from upstairs.
I didn't hear anything.
Are you sure?
Yes, everything is fine.
All right. Good night then.
<laughs> Noc numer 3. Git. <laughs> Jeszcze dwie. O! Kurwa, chyba coś zeznaje mu. Tylko nie wiem co. On może coś widział. Nie, on nie widział, był na dole, jak ja byłem na górze. O. Coś mu no. Kurwa. Stary konfident, a raczej młody konfident. Dobra, na górę chyba.
I feel very hungry. I should go to the food court.
A powiesz mi to w twarz? A powiesz mi to w twarz? Zobaczymy, czy to będziesz taki mądry, czy
Ale ja mówię do ciastka. Mówię do ciastka, podkreślam. Do ciastka. Trzeba iść się najeść. Food. O, kot! Burger, banan, chińskie żarcie albo pizza. Peperonka jeszcze. Pizza. To może nie będę jadł sam i się przysiądę do kawalera.
Hey, how are you doing?
Kurwa, jedno oko na Maroko, drugie na Wietnam.
Hi, I'm Cole.
Nice to meet you, Carl.
<laughs> Kojarzę ten dźwięk. Tyle? Chyba tyle. Ale mu podonosił. Ale nie sra się do mnie, więc chyba nic się nie stało złego. To co, spank? Nie, dziwne, żeby od razu spać iść. No ale jeszcze staff only pomieszczenie. Idę spać.
Coś za prosty dzień. Czwórka i nie ma Shreka. Są kartony jakieś. Wszędzie pusto, nie ma nikogo w hotelu. Co jest? A wiem, co jest. Siedzą u mnie w pokoju i widzą. Pewnie, że podjebałem obraz, bo mu ciastek doniósł. A ciastek nie wiem, skąd wiedział. Siedzą w pokoiku i się zezłościli pewnie. O kurwa, przestań. <laughs> Tak myślałem. Ale mimo, że wiedziałem, to mnie skurwiel przestraszył.
Did you do this to my great-great-grandpa picture?
Dziadeczka to był obraz, a
I have had enough of your trouble.
skichałem się.
Now you must pay this off by working a night shift for me.
Mam za niego robić teraz, żeby odpracować.
Go downstairs and bring the boxes upstairs, then put them in the warehouse.
Ale się nawet nie zezłościł jakoś tak mocno. No niefortunnie wyszło, to przyznam akurat. Trzeba dymać z kartonami teraz. I w jakimś warehouse'ie, magazynie zostawić. A magazyn jest tam w staff only pomieszczeniu? Tu? Chyba tu. Jeden. Ten wygląda, jakby lepkie ręce miał.
Hey, how are you doing?
Hello, I'm fine. Do you need any help?
Thanks, it would be great if you could bring a box upstairs.
Nic mu nie dawaj. Coś za szybko ucieka z tym. Kurde, jaki pracowity. Zrobione.
Good boy. Now you can go sleep.
Mam wrażenie, że on się zemści jakoś za ten obrazek. <laughs> No i git. Północ. Oho, po cichutku. Można jakoś się stąd wydostać. A ten staff only room? Ten? Bo był zamknięty od startu. No i dalej jest zamknięty. O kurwa, zamordowany. A mogę nóż wyjąć? Zabił go. Czemu go, a nie mnie? On nic nie zawinił. Ja zawiniłem. To co mnie czeka. Co jest? Zamknął mnie gdzieś. Jedyne, co mi dał, to sok Shreka. A wolałbym tego soku nie pić, bo nie... <laughs> Mam obawy co do składu. Jest to skład? Sok z jaj Shreka 90%.
Udowodnij mi to, że to jest dzisiejsza sperma, że to jest moja sperma, że dzisiaj waliłem konia.
A 10% to kokaina.
Udowodnij mi to.
Jak sok z jego jajek? Co to jest sok z jego? Kurwa, nie pij tego.
Ah, I feel strong.
Chyba że teraz można się z nim walić. Jak równy z równym. O kurwa, daj mi jeszcze tego soku.
It says on the back to not drink more than once in your lifetime.
A, no to i przedawkuję, ale jaki kurwa silny będę, jak się napiję.
I might overdose.
Take one, but don't drink. O, o, o. Na zapas. Może ciastka tym napoję. Ciastek mógłby pomóc.
I feel weak again.
Znowu słaby się czuję. A nie będę... A może bym mu dał i on by sam to wypił. I wtedy nie muszę pić razy dwa. Masz.
Here, take this energy drink and drink it.
A on miał nóż w brzuchu, czy nie? Chyba się szybko zagoiło. No. Może nie skupił się na tamtym, tylko na mnie. A to był sen, tylko koszmar, okej. Puść mnie! Ale go powykręcało na twarzy, cholera jasna. O, rwica. Taką samą dawkę wzięliśmy. Shrek wygląda na przegranego tu. <laughs> Pal mu oko ucieka. <laughs> Nie wiem, co to za gówno. Chryste, panie.
Hey, thank you for playing. I hope you enjoyed the game. Don't you dare to not subscribe to our website.
Nie wiem, taka średnia ta giera, przyznam. Ale zabawna. Pragnę wziąć cię w podróż, bo walczyć chcę o naszą miłość, jednak nie wiem gdzie. Przyniosłem ci